Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jest z nami Kondzio.
Hello!
Tak jak widzicie, jest mała zmiana, a mianowicie mamy dwa ciągniki na lawecie. A to oznacza, tak, nietypowa sceneria, a to oznacza, że chciał, nie chciał, musieliśmy się przeprowadzić.
Nietypowa sceneria.
Po drodze na gospodarkę wytłumaczy Wam Kondzio, raczej przeczyta list, który otrzymaliśmy y, od naszego wujka.
Tak jest.
Także Kondzio, ja ruszam, ty czytaj list.
Ruszaj. A ja? Dokładnie. Dostaliśmy list od wujka i wszystko się tutaj wytłumaczy, czemu teraz jest nie Sosnówka, a, a inna miejscowość. Także zaczynam.
Jezu, jak mu ciężko tu idzie.
Droga rodzino, mam nadzieję, że ten list zostanie, zastanie was w dobrym zdrowiu i w dobrych humorach. Piszę do was, aby podzielić się ważną wiadomością, która z pewnością wpłynie na nasze życie. Jak wiecie, od dłuższego czasu rozważałem możliwość wyjazdu do Stanów Zjednoczonych. Po wielu przemyśleniach i przygotowaniach podjąłem decyzję. Wylatuję w przyszłym miesiącu. Wiem, że to duża zmiana, ale jestem przekonany, że to właściwy krok w tym momencie mojego życia. Zdaję sobie sprawę, że, moje, że mój wyjazd oznacza również zmiany tutaj, na naszym gospodarstwie w Szpakowie. Dlatego chciałbym oficjalnie przekazać wam to gospodarstwo. Zawsze było dla mnie ważne, aby nasza rodzina, rodzinna ziemia pozostała w rękach bliskich osób, które będą o nią dbały i kontynuowały naszą tradycję rolniczą. Wierzę, że razem poradzicie sobie z wszystkimi obowiązkami i związanymi z obowiązkami <laughs> związanymi z prowadzeniem gospodarstwa. Praca na roli wymaga wiele wysiłku i zaangażowania, ale wiem, że macie do tego odpowiednie umiejętności i serce. Zawsze możecie liczyć na moje wsparcie i poradę, nawet na odległość. Mam nadzieję, że zaakceptujecie tę decyzję i podejdziecie do niej z optymizmem. Jestem pewien, że gospodarstwo w, Szap- w Szpakowie będzie kwitło pod waszą opieką. Ja zaś będę zawsze wdzięczny za to, że mogę liczyć na waszą pomoc i wsparcie. Proszę, nie martwcie się o mnie. W Stanach Zjednoczonych czeka na mnie wiele wyzwań, ale również wiele możliwości. Będziemy w kontakcie i będę na bieżąco informował was o moich postępach w nowym życiu za oceanem. Z wyrazami szacunku i serdecznymi pozdrowieniami, wasz wujek.
Także tak, otrzymaliśmy właśnie taki list, więc yy, z racji takiej, że to rodzina, musieliśmy zostawić nasze gospodarstwo, no zostawić, sprzedać w zasadzie wszystko, co było na gospodarstwie, oprócz maszyn.
Hmm.
Yy, maszy, maszyny, właśnie jesteśmy w trakcie ostatniego już transportu, jak widzicie.
Poczekaj, zatrzymaj się na chwilę.
On powoli jedzie.
Na pewno?
Tak, jest obciążony.
Hmm. A ty wysiadłaś? Dobra, to ja spróbuję.
<laughs>
O matko, no to będziemy chyba godzinę jechać do tego naszego gospodarstwa.
No trudno. Więc tak jak jedź, Kondzio, jedź. I tak jak widzicie, jesteśmy w trakcie przewożenia ostatniego już transportu. No ale cóż.
A, nieprawda, popatrz. Wsiadaj do tego silnika z tyłu.
Dobra, mogę.
Możesz? Możesz, to ja jadę.
E, przewozimy ostatnie nasze maszyny. E, zaraz wam pokażemy, jak wygląda gospodarka. Co nam wujek zostawił. Mm. Pola, które nam zostawił. E, mamy dwa pola.
Tak, bo większość maszyn już przewieźliśmy w międzyczasie.
Także widzę, że Kondzio jedzie sześćdziesiąt na godzinę. <laughs> E, akurat jedziemy przez...
No widzisz, tu dopiero jest trzydzieści.
Tak, przez C.
O, Szpakowo.
Tak, przez...
Wjechaliśmy do Szpakowa.
Tak, jest takie miasteczko właśnie, możecie zobaczyć, jak to tutaj w Szpakowie właśnie wygląda.
Matko!
O właśnie, na przykład zaliczenie słupa.
Jeden słup w Szpakowie i, i od razu bum. Aha. No, widziałeś, od razu szybciej jedzie.
Tak, więc...
Nie podpięłaś po prostu tych
No życie, kabli.
kabelków. Ja robię kabelki cały dzień.
E,
Piękne to Szpakowo, piękna wioska.
tak, jest to wioska, taka troszeczkę większa wioska niż y, Sosnówka.
O! U mnie przynajmniej były sarenki tu po prawej.
O, no właśnie, y, Kondzio się zapatrzył i już jeździ po krawężnikach.
Ło.
Tutaj po lewej jest sklep, a my jedziemy prosto.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
To nie ta, to nie ta gra, Kondzio.
No, czuję się prawie jak w E T S-ie.
Także zaraz was oprowadzimy po gospodarstwie, pokażemy wam, co jest na gospodarstwie.
O, tu mamy.
E, maszyny, które mieliśmy, to wiecie, jakie mieliśmy maszyny. Nic, e, z maszyn tutaj nic się nie zmieniło, jedynie zmieniła się mapa. Zmieniła się mapa, zmieniło się gospodarstwo.
Dokładnie.
I będziemy powolutku działać sobie na tych, na tym nowym gospodarstwie.
Tak, dokładnie.
My już powoli dojeżdżamy. Włączę kierunkowskaz. O, tu jest nasza Hawira.
Tak, a więc nasze gospod-, tak, tu jest nasze gospodarstwo.
A, to złym wjazdem wjechałem. Trudno, długi zestaw, to trzeba było tak wjechać.
Także rozpakujemy zaraz te dwie ostatnie nasze maszyny i pokażemy Wam, co, jak, gdzie, co mamy.
Wiesz, nawet nie musimy rozpakowywać. Ważne, że dojechaliśmy, cali i zdrowi.
Tak, że dojechaliśmy. Kondzie, rozłóż najazdy, odepnij pasy i...
Już moment, moment. I rozłóż X-em.
Tak, najazdy.
Pyk.
Dobrze, to ja ściągnę ciągniki.
No to ciofaj, ciofaj tam.
Dobrze. E, I teraz trzeba je postawić.
Dobra, to tutaj będą stały w tym garażu z tyłu, a ja od, oddam tą lawetę.
E, tak, oddaj, bo my tą lawetę wypożyczyliśmy po prostu na czas e, przeprowadzki.
Przeprowadzki.
Trzeba ją teraz po prostu zwrócić. Kondzio odda lawetkę i za chwilę Wam pokażemy co i jak, gdzie co mamy. No, no i Kondzio już na słupie jest. No to...
Nieprawda.
<laughs>
Miałaś nie podglądać.
Ale ja nie podglądam, no stoję na środku i patrzę w twoją stronę.
Jestem. Dzień dobry.
E, dzień dobry.
Na naszej nowej gospodarce.
E, a więc tak, tutaj...
W pięknym Szpakowie.
<laughs> Chodź tu, gdzie ty jesteś, ty ciamciaku.
No tu jestem, no. To się jest ciamciak. Czy tam ciemciak.
A więc tak, tutaj mamy skup, który też...
Pod brzozami dawny.
Tak, dawny pod brzozami, on tutaj jest, tutaj będzie. Bałagan jest, no bo jest, bo troszeczkę było przebudowy, więc i bałagan jest.
Tak jest.
E, tutaj mamy raczej taki garaż, bo tutaj jest kanał.
Więc raczej jako... Patrzcie, zamyka mnie.
Nie chciałem cię zamknąć, myślałem, że to jest na zewnątrz.
Garaż. <laughs> Lecimy dalej.
Bardziej warsztat bym powiedział.
War-, warsztat, no. No i zobaczcie, jak on tam biega.
Tu.
Zanim to nie nadąża. W tym garażu oczywiście, to jest mniejszy garażyk taki, tutaj mamy dwa, dwa nasze samochody, które były na poprzednim gospodarstwie. Tutaj mamy ciasteczko.
Ale patrz, jak to wygląda.
O, możemy usiąść, poczęstować was. O, i ja wyjść nie mogę.
A.
<laughs> Super.
O, faktycznie są ciasteczka, mniam.
No.
Ale jaki ten Polonez malutki do, w stosunku do tego Fiata.
<laughs> No bo tak jest. Tutaj mamy domek nasz, do, do mieszkania, do spania.
To jest duży Fiat.
Obok mamy małą wiatkę i pod wiatką mamy trzy fajne motorki, które nam wujek zostawił.
Komarki.
E, także o, Kondzio na motorku sobie właśnie przejeżdżam. E, obok mniejszej mamy kolejny taki warsztat, gdzie pewnie tutaj będą stały dwa ciągniki, które właśnie e, przyjechały. Tutaj mamy dużą wiatę. Wiata taka sama, jak była y, na poprzedniej gospodarce.
Tak, trochę tutaj przebudowaliśmy, bo tu były chyba ze trzy obory, więc dwie obory wywaliliśmy, a w to miejsce trochę terenu podrównałem i postawiliśmy wiatki tego typu, jak było poprzednio.
Tak, dokładnie. Na samym środku stoi silos. Silos, jak widać, jest troszeczkę inny, ale stoi na środku.
Nowocześniejszy.
Tak, nowocześniejszy, ale stoi na środku, tak żeby, bo on potrzebuje wjazdu i wyjazdu z obu stron, więc yy, dlatego jest na środku.
Fajnie to tak wygląda moim zdaniem, spoko. Takie rondo można zrobić dookoła gospy.
Dokładnie. Tutaj mamy kurnik. Kurnik ten sam, który był. Nie mamy zwierzątek, dlatego że nasze zwierzątka trzeba było sprzedać, ponieważ podróż dla nich by była za daleka.
Tak, krów też nie ma.
Więc musieliśmy sprzedać nasze zwierzątka i tyle.
Tu jest obora właśnie.
Tak, tutaj mamy oborę. Obora, która już tutaj stała, którą wujek nasz tutaj wybudował, więc ona, postanowiliśmy ją zostawić, bo jest sporą oborą.
W oborze sprzęty.
Co się stało? Tak, i sprzęty.
Co się stało?
E, sprzęty do... Y,
Znaczy no ciągnik, <laughs> przyczepa i no paszowóz.
tak, tak, do, do krówek, które będą potrzebne, tak?
Tak jest.
E, co my jeszcze tutaj mamy? A więc tak, e, Oczywiście,
Idąc dalej.
idąc <laughs> dalej, mamy y, kolejne, zaczniemy z tej strony może, bo to dużo tego.
Gdzie tu, a tu jest. Dobra.
Mamy na magazyn Bel, y, czyli to, co mieliśmy też na poprzedniej gospodarce, czyli mamy na magazyn Bel.
Magazyn B. I oczywiście jest też nasza przyczepka.
Hmm.
Potem mamy nasze... O Jezu, zablokowałem się. Mamy nasze tutaj pługi.
Pługi, które też mieliśmy. Maszyny mamy te same po prostu.
Te same, tak.
Tutaj tylko zostały przewiezione wiaty, wiata, wiata akurat jest nową wiatą, bo tu była potrzebna wiata na duży sprzęt.
Przewieźliśmy je. A gospodarstwo było trochę ciasne.
Tak, a gospodarstwo było ciasne, więc trzeba było troszeczkę tutaj pokombinować tego wszystkiego. Tutaj mamy taki mały ogródek na grilla, na, żeby posiedzieć, coś tam pogadać. W krzakach oczywiście stary, zepsuty, powójkowy chyba zetorek.
Trzeba na złom sprzedać. Będą jakieś złotówki.
Kondzio, żebym ja ciebie zaraz nie sprzedała.
Na złom?
<laughs> Tutaj mamy y, dla owieczek obor, oborę. Y, to jest taka y, mniejsza niż mieliśmy. Z racji takiej, ze względu na brak miejsca y, na terenie, tak? Więc jest to mniejsze.
Tak jest. No i koniki.
Y, I tutaj mamy na koniki. Też jest to albo mniejsza, albo ta sama.
Też trochę mniejsze.
Chyba mniejszą dawaliśmy.
To znaczy, wydawało mi się, że dawaliśmy mniejszą, ale ten teren z tyłu, ten wybieg jest chyba większy. <laughs> Moim zdaniem.
A. Jeżeli chodzi o pola, to pola, jakie my mamy na chwilę obecną, to jest to pole numer czterdzieści właśnie dziewięć, to jest bardzo duże pole i na nim obecnie rośnie burak cukrowy. Jak wujek zostawił, tak my to, my to przejęliśmy.
Tak mamy.
Drugim polem, jakie mamy, bo mamy chwilowo dwa pola, bo tylko dwa pola wujek miał, to jest numer pięćdziesiąt jeden i tu już mamy do zbioru gotową y, pszenicę.
pięćdziesiąt jeden.
Po prostu wujek się spakował
I wyjechał.
i wyjechał, zostawiając tylko list, dokumenty y, i tyle. Y, z maszyn to wiecie i będziemy działać tak.
No i będziemy działać powoli.
Z maszyn to, to wszystko, co było, to raczej y, jest, choć trzeba będzie, brakuje mi kilku rzeczy, które zostały tam sprzedane, a tutaj nie zostały dokupione, mianowicie zbiorniki na y, wapno,
A tak, tak.
więc Kondzio, musisz się tym zająć.
To jest po prostu skleroza moja.
Tak, no, nasza, bo z, że tak powiem, wprowadzenie się na te gospodarstwo też zajęło nam po prostu jakiś okres czasu, żeby to poukładać, tak?
Mm.
O. Tu jeszcze musimy.
Więc Kondzio, Kondzio zaraz tutaj do końca poogarnia to, co jest do ogarnięcia, ale tak to wygląda. Mamy oczywiście jeszcze tak zbiornik, zbiornik na paliwo i zbiornik na ten D E F tak zwany, czy ten blue, ponieważ mamy ciągniki te nowsze, które wymagają tego niebieskiego y, płynu.
AdBlue, tak.
Tutaj też stoi taki stary, powujkowy bardzo, widzę, kombajn w krzakach, <laughs> zepsuty. Mm.
Popsułaś, to stoi. Tak.
Słuchaj, to nie ja, tylko tak to przejęliśmy.
Uciekam, uciekam tu szybko przez te krzaki. La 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 la.
No pięknie.
O, idzie króliczyca, morderczyni.
<laughs> O, i on to dostanie kiedyś ode mnie, naprawdę. Będziecie e, widzowie świadkami morderstwa tutaj, naprawdę.
O kurczę. No, to będziecie świadkami.
Także tak, także tak to wygląda.
<laughs>
Y, motorki zostają, bo wujek je zostawił, więc postanowiliśmy, że niech będą tam pojechanie do miasta na motorku. Fajna sprawa, czy zrobienie jakiejś tam wycieczki sobie motor, na motorku. One fajnie jeżdżą, nie ma z nimi problemu, więc to by było...
Tak jest, będziemy jeździć na zakupy do miasta, do Szpakowa, do centrum.
Tak, trzeba Kondzio wstawić te dwa ciągniki jeszcze do, do wiat.
A to, o. Owszem, owszem.
Na razie, żeby nie stały nam tak na środku. Także tak wygląda gospodarstwo. Myślę, że na razie, na chwilę obecną jest fajnie zrobione. Jeżeli coś nowego będzie się pojawiać, no to wiadomo, że my będziemy po prostu to dodawać, tak? Jeżeli coś będzie naprawdę pilnie potrzeba. A myślę, że będzie tak, bo przejęcie po kimś gospodarstwa, no to wiadomo, tego brakuje. Ja nie mogę wjechać.
Pięknie. Bo nie umiesz.
No dobrze, no ja...
Ty nie umiesz po prostu.
No dobrze, ja nie umiem. Kondzio mówi, że...
Pomóc ci?
No wie, tak. No jak chcesz wjechać, jak on się nie mieści, Kondzio?
Przecież on tu stał. Kiedyś. W czterdziestym ósmym.
Co my jeszcze możemy wam pokazać? Tu z tyłu jest taki niby ala ogródek. No, zobaczymy, czy tutaj po prostu zamiast tego ogródka nie postawi się szklarni, ale to jeszcze jakiś czas.
Aha. No tak, bo tam też mieliśmy szklarnię jeszcze.
Tak. O, tak właśnie Kondzio kombinację robi.
Otwórz mi bramę, kobieto.
No otwórz mu bramę. Nie mogę ci otworzyć, Kondzio, bramy.
Ła!
No nie mogę.
<chuckles>
No serio, nie mogę ci... O, przewróciłam ci traktor.
No, troszeczkę.
<laughs> Także u nas, jak widzicie na, na odcinkach, to zawsze coś się wydarzy. Mm.
Ach, tą Weroniką.
<laughs> Po prostu świetnie to wygląda. Jeżeli chodzi o mapkę, yy, no to myślę, że większość z Was chyba wie, jak wygląda Szpakowo. Yy, Szpakowo wygląda tak, jest dużo, bardzo dużo miejsc, yy, miejsc, yy, gdzie co sprzedawać.
Piękne jest.
Yy, duże pola ma przede wszystkim.
Hmm.
No jest, przyjeżdżaliśmy przez taki mały kawałek właśnie takiego ce-, a la centrum yy, tego Szpakowa.
No to ja nie wiem. Nie zmieści się tu.
No to jak ty?
Ten tu nie wejdzie.
No dobrze, to, to się go gdzieś przeparkuje. Nawet tam do owieczek będzie można go e, wstawić koło tego drugiego. E, także no...
Można zrobić jeszcze przelot nad Szpakowem.
Kondzio, ja latać nie będę.
Jakiś.
To nie jest y, Flight Simulator.
Ps.
<laughs>
Ja się mogę przelecieć.
Więc y, fajnie, fajnie to wygląda. Y, trochę czasu porobiliśmy tutaj.
No.
A chcieliśmy, chcieliśmy wam po prostu pokazać.
Pięknie, pięknie tu jest.
No maszyny te same, jak widzicie, ja tutaj mogę się przejść. Mamy te same maszyny,
Wszystko jest to samo.
które były. Zostały one po prostu przewiezione, odświeżone trochę, umyte. I chyba tyle. No, chcieliśmy wam pokazać ten gospodarstwo, powiedzieć, co się wydarzyło, że po prostu no, jest to...
A tyle. Skąd te zmiany?
Skąd te zmiany, że mamy to po prostu po wujku i musimy się tym zająć, bo jak wujek przyjedzie i, i powie, o nie, moi kochani, to nie, nie tak się umawialiśmy.
No, zabierze to wszystko.
To nam zabierze, a my zostaniemy z niczym, bo nie mamy sosnówki, bo tam zostało wszystko posprzedawane, więc...
Powrot.
Um. I tak. Także w tym odcinku to by było na tyle i był ze mną oczywiście Kondzio.
Heo.
Także trzymajcie się i do następnego. Hej, hej.